Straż Gminna Gminy Stare Babice, strażnik Ilona Łukasik. Na terenie gminy Stare Babice trwają remonty, przebudowy dróg. Jest również prowadzony remont na ulicy Południowej. Ta przebudowa została oznaczona znakami informacyjnymi o objazdach. Dzisiaj trwa akcja prewencyjna. Kierowcy są pouczani. Od jutra bardziej rygorystycznie zaczniemy podchodzić do kierowców, którzy łamią przepisy i wjeżdżają w strefę znaku B jeden. Wjazd w strefę znaku B jeden, zakaz ruchu w obu kierunkach, będzie karany pięcioma punktami karnymi i mandatem w wysokości pięciuset złotych.